I teraz tak, czy ja postaw tak. Tak samo chyba się stawia jak tam, nie? Okej, czyli raz, dwa. Raz i raz. Chyba tak jakoś, nie? Się stawia. Mam taką nadzieję. Dobra. O, mam nadzieję, że dobrze postawiłem. Dobra. Czy to zadziała? Dobra, słuchajcie, idziemy. Musimy iść do tej jaskini, tak czy siak, ponieważ tam są moje rzeczy. To jest chyba logiczne, prawda? Więc szkoda czasu. Chyba że coś mnie zacznie tutaj gonić. Nie wziąłem nawet tarczy, to jest głupie, że zapomniałem tarczy wziąć, albo zrobiłem to specjalnie, nie, raczej zapomniałem. Zapomniałem tarczy wziąć, to jest chyba największy błąd, jaki tylko mogłem zrobić. Przez kopalnię pamiętam, że szliśmy w stronę tych katakumb. Czemu serce mi przez cały czas bije? To mi się bardzo nie podoba. To mi się nie podoba, że mi serce tak bardzo bije. Nie lubię, jak mi serce bije. Co się wiem, że powinno serce bić, ale nie aż tak chyba, nie? No dobra, mam nadzieję, że nic mnie tutaj nie złapie. Mam taką nadzieję! Ja nie chcę, w ogóle siema, cześć, witam was w kolejnym odcinku Mglistej Przygody. I tak jak widzicie, idziemy po rzeczy. Zresztą bo powiedziałem to już któryś raz z rzędu, więc jakby spoko, pewnie wiecie o tym. Tak, i dzisiaj stawiamy totem. Tylko musimy dogłębnie przeszukać jaskinię, aby zdobyć, proszę państwa, aby zdobyć diamenty, ponieważ musimy mieć te dwa bloki diamentowe, nie? Okej, teraz gdzie ja poszedłem wtedy, co? Gdzie ja wtedy poszedłem? Chwila. Nie! Nie! Proszę was, nie! Nie! Dobra. Pamiętam, że mnie zaatakowała ta pszczoła. Taka wielka pszczoła, ale chyba mnie już nie zaatakuje, bo tą jedną zabiłem. Mam taką nadzieję. O Jezu!
A few moments later.
Okej, o, głodny jestem, dobra. Mam szczęście naprawdę, że wziąłem te blisterberry. One mi dają tyle, tyle, tyle tego foodbaru. O nie! Nie, proszę nie! Już jestem naprawdę blisko. Chyba. No tak, blisko, bo tędy szedłem, nie? I tu mnie zaatakował ten cały murder, ten cały, no tak, murder, no tak się nazywa. Tak mi się wydaje, murder, no tak, murder! O Jezu, się przestraszyłem tego squida. Okej, czekaj. Mam rzeczy. A, mam! Co?
To nie są moje... To nie są moje rzeczy? To nie są... To nie są moje rzeczy, co? Ej, to w takim razie gdzie są moje rzeczy? Ty, a może tędy? Co tutaj jest? Ej! Ej! Ej, no ja tędy szedłem, dobra. Ty, jestem na dobrym tropie. Na dobrym tropie jestem. Tylko ten Herobrine mnie przez cały czas straszy. Follow. Nie. Nie no, chyba se jaja robisz. Paszowon! Paszowon mi stąd! Są rzeczy moje! Mam? Mam, już mnie kurde nie złapiesz. A, mam, dobra. Są rzeczy moje. Paszowon, paszowon. Czekaj, szybko. Muszę się kopać na chwilę. Muszę sobie posprzątać. Chwila, czekaj. Mam dwa nekrologii, super, świetnie. Dwa, o, mam 7 diamentów, dobra. Trzy mięska, już mi są mięska niepotrzebne. Już nie potrzebuję ich zbierać. Ten miecz sobie zostawię. O, tutaj, a mięsko w sensie mięsko, te blisterberry sobie wyjmę, a diamenty schowam. Dobra, mam pochodnie jakieś? Mam 14 pochodni, dobra. Mam też tarczę, kozak. Więc dzisiaj kontynuujemy te chodzenie po jaskiniach, a potem jak zdobędziemy wymaganą ilość diamentów, to wracamy na górę, stawiamy to totem i pokonujemy chyba Herobrine'a! Tylko mam nadzieję, że nikogo nie będzie, czekaj, ty, bo jak coś tu przyjdzie mi, nie? Okej, nic nie ma, dobra, jest tylko zombiak, a zombiaka się... O zombiaka się nie boję. Nie jest mi jakkolwiek przeszkadzający, paszową, dobra, to był też creeper, czekaj, czekaj. Okej, diamenty. O, w ogóle czekaj, to jest uran. Tak, i też miałem zbierać ten uran, bo chciałem zrobić ten miecz, ten taki dobry, ale patrzyłem, że całkiem sporo tam jest rzeczy do zrobienia, więc na chwilę zostawimy sobie ten miecz na później. Ała! Jezu. Czekaj, ała, czekaj, postaw ten miecz. O, dobra. O. Ała, no, ej, co jest? Ej, daj mi ten miecz. Paszo, won mi stąd. Idź sobie, dobra. Tu był też ten potworek, nie? A nie, to było... A to ciebie zostawię, nieważne. Tak, tam są te skule. Dobra. Diamenty, szybko. Tu jest diament.
Ale też i rycerz jest, super, fajnie. Tak jak mówiłem, ten rycerz jest naprawdę słaby. Oj, Hulk też jest. Cześć. To jest zombie Broizer. No to jest Hulk jakby, no ja niego mówię Hulk po prostu, bo wygląda jak taki Hulk. To nie jest diament, nieważne. Okej, pomyliłem diament, super. O! Tu siedź sobie, tych pająków jest, halo, paszą won mi stąd. Ła, toś nie bij mnie, Jezu, Jezu. Mówiłem, oni mnie grupowo atakują. Bez kitu. A, mamy jeszcze spowolnienie, tak? Przepraszam bardzo, a czemu mam spowolnienie? Już nie mam? Już nie, dobra, okej, poszło stąd. O Jezu, jak twardy jesteś. Czekaj, musimy te diamenty znaleźć, halo. Przez to, że tu jest tyle tych wszystkich surowców nowych, to diamenty naprawdę ciężko zdobyć. I to tak naprawdę bardzo ciężko. Teraz na jakiś czas mam spowolnienie, dlaczego? Nie mów, że mnie coś goni, mam łóżko, nie mam łóżko. Bym postawił, nie? Żeby postawił sobie to spawn pointa chociaż. A nie, bo przecież Playmate mi zniszczy. Czemu taka woda jest brudna? Ej, tej części nie widziałem. Ty, tu mnie chyba nigdy nie było. Uuu, okej. W takim miejscu mnie jeszcze nie było. W tej części jaskini jakby. Jest w ogóle ten ziomek od zakażenia, chodź tutaj, mi się przyda zakażenie, w sensie no przyda się, no jakby przyda się, nie przyda, nie? Ale warto sobie zdobyć trochę więcej. Więc ja sobie zdobędę więcej tego zakażenia, dzięki wielkie, mam jedno zakażenie, super, a było tam dwa, wiedziałem dwa. Oszukali mnie na skażenia. Może powinien trochę wyżej wejść, co? Tak, i chyba sobie tutaj wejdę do góry, bo szczerze to jestem ciekaw, co sobie mogę znaleźć, nie? Jeżeli mnie tu jeszcze nie było. Świerszcze? Co? Co to robią świerszcze? Przepraszam bardzo, ała, czekaj. Co to za dźwięk? No dobra, no teraz tak, możemy pójść sobie tam do tamtej skały, z tamtej skały możemy pójść sobie tam dalej, do tamtego rejonu i tam może znajdziemy jakieś diamenciki. Mam taką nadzieję, bo chcę naprawdę już zrobić sobie ten totem, żeby pokonać tego finalnego Herobrine'a, taki nasz finalny boss, tak mi się wydaje, że to jest. Poza oczywiście tam Ender Dragonem i te takie gówna, takie duperele. Może faktycznie jestem troszeczkę...
Za wysoko, patrzę won. Mam nadzieję, że to nie będzie matki pszczoły. Bo pamiętam, że to były jeszcze matka osa, nie? Była matka jedna osa i były 3 albo 4 mniejsze osy, pamiętam. Nie wiem, czy dobrze pamiętam, ale chyba tak. I długo z nimi walczyłem, pamiętam, bardzo długo, to było naprawdę... Naprawdę! Wywalaj mi z tym. Naprawdę była tam długa walka z tymi wszystkimi osami. Ciężko było je pokonać. Ale dobra. Czy tędy, czy tutaj coś znajdę? Nie, są tylko te nowe surowce. No to co jest? Może teraz za wysoko jestem? O nie, no nie, no jak? Za wysoko, za nisko. Podejrzewam, że raczej przez 7 minut niczego nie słyszeliście, a to dlatego, że mi ucięło w ogóle nagranie. Tak czy w sensie ten dźwięk. Tak czy siak możemy iść dalej. Jeden jeszcze potrzebuję... W sumie to jeden diament chyba potrzebuję. Jednego diamenta tylko potrzebuję jeszcze i będę miał wszystko i będziemy mogli wracać. Jeden malusi diamencik. Halo. Czy dam radę znaleźć jakiś diament mały? Co? Albo i więcej. Tak czy siak potrzebuję... W ogóle widziałem twojego kuzyna chyba. Trochę większego. O wiele większego kuzyna. Cześć. Ej, on daje też zakażenie. On też mi to...
Zakażenie? Cześć, dobra. Tutaj nic nie ma, tutaj też nic nie ma. Dobra, diament, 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 diament. Szybko diamenciki i do góry lecimy od razu. Na momentum, momentum, momentum. Tu nic nie ma. Tutaj coś, coś, halo, coś. Nie, tutaj nic nie ma, nic nie ma. Tutaj coś, halo, coś, nic nie ma. Dobra, okej, lecimy dalej. Tutaj może w tym korytarzu coś będzie. Nie jest, tylko jakieś pomarańczowe, rude coś, rudowe coś. Rudy! Dobra, lecimy dalej. Czy tutaj coś jest? Halo, czekaj. Weź to wykop. O, cześć zombiaczku, dzień dobry. Czy, o, może w jaskini coś, w skrzynce nic nie ma, super. Mam jedzenie, dobra, ej, kozacko. 3 chleby i 5000 jagódek. Dobra, nie ma co. Dzień dobry, cześć, w ogóle tam kopię sobie ziomek, ten duszek jakiś. Jezu, ile tych lar tutaj jest, paszowon. Słuchaj, pod tobą są jakieś diamenty? Nie ma. A masz do sprzedania? Nieważne, dobra. Lecimy dalej, pochodnie mam, dobra. Coś tutaj jest? Nie ma, dobra, okej, lecimy dalej. To w ogóle był ten przecież, ten, jak się nazywa? Lazuryt? Nie. Blok ametystu. Właśnie, ametyst. Nie. Hiding, proszę hiding. Seeking, serio? O, dobra, jeden. Cześć, jednego mam, dobra. Jeszcze dwóch, jeszcze dwóch. Jezu, ja się powiem wchowanego. O, cześć! O nie, serio? No, halo! O, dobra, okej, dobra, jeszcze jeden, jeszcze jeden i wygrałem to! O, tam jest, dobra. Siema, dobra. Wygrałem, kozak, dobra. Wiem. Tylko nie śmiej się, Jezu, cicho, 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 cicho. O. Ej. Ej, tym razem się nie darł. Czy to jest koniec tego Playmate'a? On za każdym razem się śmieje, że wygrałem. O. O. Ej, to biorę. To biorę, to mi się przyda. Bo to bardzo się przyda, dobra. Lecimy dalej. Czy coś tutaj jest jeszcze? Halo. Tu nic nie ma, dobra. Weź to wywal te... O nie, dobra, wywalaj. Ja nie znoszę tych pająków, właśnie dlatego zgin to ci, Jezu. Okej, dobra, przestał mnie bolić, dobra, boleć. Oj. O nie. O nie. O nie. Ty, nie gadaj, że on tutaj jest. Proszę cię, nie. Mam tyle diamentów już. Zostało mi naprawdę tak mało diamentów, że to hit. A wiecie, że jeżeli on mnie zacznie gonić, to ja nie będę mógł niczego budować, nie? Taki jest problem właśnie. I to jest największy problem w tym momencie. Nie mogę ani bić, ani kopać, ani nic właściwie, tylko uciekać jedynie mogę. Paszowon. Nie przedostanie się do mnie.
Jaki dźwięk w ogóle, takiego nie słyszałem jeszcze, taki spowolniony jakby. Cześć, pajączku. Dziękuję, dobra, lecimy dalej. Czy tu coś znajdę? O, okej. Strasznie dużo spawnerów tu w ogóle jest, zauważyłem. Bardzo dużo to jest spawnerów. Co to jest? A, Rare version Sapphire. Rzadki rodzaj szafiru? Okej. Nie lubię, jak ja nienawidzę tych kopalni, naprawdę. Po co ja to w ogóle wchodziłem? Jaki był cel wejścia do tego miejsca? Po co? Po co? O, dobra. Ja ciebie nienawidzę. O, creeper. Pasza won, dobra. Mam w ogóle granat, czekaj. Kozak. Będę w tego gościa rzucić granatem. Okej. Cześć. 0 diamentów, ale za to jest chleb. Dobrze. Będę mógł się czymś najeść. Ale po co mi to, skoro mam diamenty potrzebuję? Nic tu nie ma. Dobra, może się trochę wkopię, bo tu nie znajdę już nic raczej, a nie będę krążył wokół tej jednej jaskini. Coś. Jaka jest szansa, że wkopując się... W sumie dobra, to jest całkiem spora szansa, nie? Nie? Ej, wróciłem do tego samego miejsca, skąd tu przyszedłem właściwie tak naprawdę. Tak? Tak! No bo tu jest ten spawner i to miałem zniszczyć, ale nie niszczyłem tego. I te pająki rosną, nie? Te pająki rosną. I to szybko rosną. Bo ten już taki, bo ten pająk już jest w takim średnim takim wzroście, nie? W sensie średnim, takim małym nadal. Ale widzieliśmy tego średniego pająka. Widzieliśmy już tego średniego pająka, nie? Jak on jest duży. I jest jeszcze jeden pająk, który jest chyba matką tych wszystkich pająków i jest przegigantyczny. Ała. Nie było. A jest diament! Tak, jest diament. O nie! Nie, no nie! Nie! Wywalaj z tym. Patrz won. Okej, dobra. Mam wszystko. Możemy iść do domu. Dobra. A wiecie, jaki jest mój sposób, prawda? Wkopujemy się w górę, moi drodzy. Wkopujemy się wysoko w górę. Tak naprawdę to nie wiem, gdzie ja wyjdę, gdzie ja się wykopię, ale no nie obchodzi mnie to. Ja chcę po prostu stąd wyjść w jak najszybszym tempie. Więc po prostu wychodzimy do góry. Nie wiem, gdzie ja wyjdę, możliwe, że ja wyjdę w ogóle gdzieś nie wiem gdzie. O, dobra, kozak, woda, jak dobrze. Już lepiej jak jest ta woda niż...
Gdzie ja jestem? Co to jest za... Tam był ten, God of Roadkill. Co to jest za miejsce? To są bagna. Okej. Co to jest za miejsce właściwie? Nie fajnie, czekaj. Ej, chyba wiem, gdzie jestem. Albo i nie wiem, nieważne. Ale mi się wydaje, że powinienem być gdzieś koło tego drugiego teleportu. W sensie koło tego mojego drugiego domu, tak mi się wydaje. Bo tutaj jest ten las Slendermana, a pamiętajcie, że ja mieszkałem, ten drugi dom był obok tego domu Slendermana, nie? Tego lasu Slendermana właściwie. Więc tak, jestem gdzieś blisko tego mojego drugiego domu, więc tak naprawdę jestem praktycznie w domu. I właściwie wszedłem do lasu, nie? Widać, Jezu, jak szybko się przesuwa, zobaczcie, nie? Musimy szybko stąd wyjść. I chyba nie zdążymy. Nie, nie zdążymy. O nie, robi się noc. Ale mam przypał. Ej, tam jest normalny biom, dobra. Tam jest normalny biom, szybko, szybko. Tam jest normalny biom, jak zaraz zacznie mnie wszystko tutaj gonić, a to jest lada chwila, a mi się kończy jedzenie, to będę miał naprawdę przypał. Co to jest za miejsce? Pajączek, dzień dobry. O, okej. Weź wywal to może. Okej. Wiecie co, ja bym chciał wejść do tego lasu. Albo i nie. Jednak nie chcę wchodzić. Odwidziało mi się. Jak tylko zobaczyłem tego gościa. Okej, jest jakaś hawira. Dobra, jest jakiś domek. Okej, dobra. Jest jakiś domek. Czy to jest mój domek? Nie gadaj, że to mój domek jest. Jak tak, to jestem w domu. Dosłownie właściwie. Jezu, jak dobrze. Jakiego trzeba mieć farta. Mam ogromne, mam ogromne szczęście. Jezu, jak dobrze. Dobra, kozacko. Dobra, wracamy do domu, teleportujemy się do domu. Ja sobie sprzątam rzeczy. Przygotowujemy się do walki. Stawiamy totem i walczymy z tym Herobrine'em. Dom. O, jak dobrze.
Tutaj jest chyba ten, jak on się nazywa? Co tutaj się dzieje, przepraszam bardzo? Albo to jest ten murder, dzień dobry, on z piłą chodzi co normalnie, ty człowieku. Wiecie, jak on chodzi? A nie ma problemów, on co normalnie chodzi z tą piłą w ogóle bez problemu. Czekaj, bo mi się wydaje, że to jest chyba ten, tutaj gdzieś jest ten zombie deer. Ja bym chciał się go pozbyć z chęcią. Tu jest zbyt dużo lejeni, coś tak mi się wydaje, trzeba te lejenie poubijać. Oprócz tamtego, jakby tamten już on sobie zamieszkał, nie? Ja się tego zombie deera nie boję, tak szczerze mówiąc, jakby... Ty! Z nich wszystkich te parasite'y wychodzą, widzicie to? Okej, tutaj gdzieś jest ten zombie deer. Zaraz go pokonamy. Jest też sobie ten ziomek z tą piłą. O, a mnie laguje, co jest? Ty. O, dzień dobry. Ja się go nie boję za bardzo. W sensie, no tak, boję się go, bo jednak on może mi zrobić naprawdę wielkie kuku. O! A! Okej. Zobaczcie, kto tam jest. Tam był Rake. Okej, dobra, do góry. Wiecie co? Ej, ty. Ty mi nie zetniesz chyba tego domu, nie? Tam był Rake gdzieś. O, tu jest Rake, dzień dobry. Jak on wygląda w ogóle, ty. Możesz przestać, bo mi się kręci w głowie. Jak on wygląda. O Jezu! Poszł won! Dobra, i ja cię nie biję. Ja wiem, do czego ty jesteś zdolny i ja cię nie biję. Nie, zostaw mnie w spokoju. Poszł won. Ty. Oj. O, dobra. Cześć. Wiecie co? Tam był gdzieś o, tam jest zombie deer. Idziemy go zabić. Mam go dosyć, idziemy go ubić, bo on mnie denerwuje. Chodź tutaj. Chodź tutaj. Okej, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dobra, leżysz już, giniesz. Ała, ała, no dobra, okej. Tylko te parasite jeszcze. To jest chyba ta finalna forma tego lejenia. Nie ma już bardziej wykokszonej formy. Dobra, lecimy do góry. Ja sobie usprzątam te wszystkie moje rzeczy i robimy totem. Tak? Nie jesteś sam. Wiem o tym, wywalaj stąd.
Later.
No dobra. Wszystko jest poukładane i teraz tak. Okazało się, że jednak jak macie ten upgrade, nie? To nie możemy użyć na ten mój plecak, ponieważ potrzebujemy tylko tego plecaka ze skóry, który jest chyba tutaj. To jest ten plecak ze skóry i na niego możemy użyć, ale że go nie wykorzystuję, to nie potrzebuję. Dziękuję. Okej, posłuchajcie, teraz tak, dawaj te diamenty. Tu miałem też dwa diamenty, nie? Tak, mam jeden diament, teraz tak, potrzebuję... Pato, robimy sobie tak. Jeden i drugi. Dobra, mam dwa. Okej. Potrzebujemy jeszcze to i to. I na koniec jeszcze flinta. To miałem gdzieś flinta, pamiętam. Czekaj. Flinta miałem gdzieś... O, tutaj, dobra. I teraz tak, zanim zaczniemy cokolwiek tutaj robić z tym, to może zaczniemy... Teraz sobie właśnie przechodzimy do tej głównej części tego odcinka, czyli postawiłem totema. Totemu? Totemu, nie? I teraz tak, musimy sobie przypalić na pewno trochę jedzenia. O właśnie, natychmiastowe leczenie, nie? To mi się może przydać. O. I jakbym ją rzucić w tego Herobrine'a, to to też może mi się przydać, nie? Jakbym ją rzucić, także to też mi się przyda, to też dawaj i to też dawaj. I teraz tak, dawaj mi jeszcze mięsko. Dobra, lecimy. I teraz tak. Ten portal, ten totem postawimy sobie... Tam. Tutaj postawimy sobie ten totem. O, właśnie tutaj, w tym miejscu, obok literki B. Jak Barbara, nieważne. I teraz tak, czy ja postaw tak. Tak samo chyba się stawia jak tam, nie? Okej, czyli raz, dwa. Raz i raz. Chyba tak jakoś, nie? Się stawia. Mam taką nadzieję. Dobra. O, mam nadzieję, że dobrze postawiłem. Dobra. Czy to zadziała? Nie. Czyli coś jest nie tak. Tylko co? Jak ten totem zrobić? Czekaj. Jak zrobić ten totem? Nie, wszystko jest, no.
More moments later.
Okej, słuchajcie, jest mały problem. Ponieważ to, że mamy te diamenty i ten czerni, to nie wystarcza. Wiecie czego potrzebujemy jeszcze? Potrzebujemy jeszcze netherowej? Tej gwiazdy takiej. Netherowej gwiazdy chyba. A ją można zdobyć tylko pokonując Withera, tak mi się wydaje. Chyba tak, więc zanim zrobimy sobie, pokonamy tego Herobrine'a, to potrzebujemy jeszcze tej Witherowej gwiazdy. Tej netherowej gwiazdy, czy jakoś tak. Więc jeszcze sobie poczekamy z tym, żeby zrobić ten totem. Ale tak czy siak, zostało naprawdę, naprawdę mało. Naprawdę mało, żeby zrobić sobie ten totem, żeby pokonać ostatecznego Herobrine'a, więc jeszcze będziemy musieli pokonać Withera.
I wtedy dopiero będziemy mogli pokonać Herobrine'a, zdobywając od Withera netherową gwiazdę. Więc na dzisiaj to tyle. Dzięki za oglądanie i jak zwykle widzimy się do następnego. Na razie. Siema.